Witajcie kochani, teraz postaram się wytłumaczyć wszystkim e, troszkę tematu konserwacji. Tutaj mamy Audi A cztery e, kombi, bodaj, tak, e, A cztery B siedem i już wam powiem na czym, o czym chcę wam w ogóle opowiedzieć, a mianowicie e, o korozji szczelinowej. Dzisiaj tak troszeczkę. Korozja szczelinowa, kochani, pojawia się we wszystkich, jak sama nazwa mówi, we wszystkich, we wszystkich tych szczelinach, tak? Czyli na łączeniach zgrzewów blacharskich. W tych miejscach e, korozja może się pojawiać. Salon, główne e, ciągi konstrukcyjne, takie bardzo newralgiczne punkty, gdzie karoseria łączy się w kilku miejscach, położył zgrzewy, tak? To daje bardzo dużo, zabezpieczyło nam w tym momencie mm, te miejsca i ta rdza często zdarza się, że jest pod spodem, ale nie wychodzi dla nas na zewnątrz. Tutaj mam akurat przypadek, już dochodziło do perforacji, więc tym elementem będziemy się zajmować. Najprawdopodobniej zostanie on wycięty, bo już mamy, jak widzicie, tutaj dziureczki. Pokażę Wam teraz pod spodem, jak wygląda temat, gdzie możemy się tej rdzy spodziewać. Tu najbardziej newralgiczne miejsca. My za chwilkę będziemy nakładać, tutaj mamy te szczeliny, na te szczeliny będziemy dawać za chwilę masę, kochani. Jeżeli chodzi o tą masę, jest to masa elastyczna specjalna łączenia zgrzewów blacharskich. Tu w tym momencie podwozie mamy już po podkładzie z domieszką cynku i aluminium. Wcześniej był podkład wytrawiający, taki wash primer dwa razy. Tu mamy już w granicach dwustu mikronów warstw podkładów antykorozyjnych. Na razie w zupełności nam to wystarczy, a ja jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, tutaj. Nawet najlepszy, najlepszy magik, ktokolwiek, kto by nie był, konserwował, w tych miejscach nie zrobisz nic. Zawsze będzie. Tak jak nie zastosujesz silikonu przy oknie, zawsze będzie podchodzić woda, taką samą sytuację mamy tutaj, zobaczcie. Tutaj tak samo. I te miejsca zaraz będziemy nakładać. Dodatkowo ja jestem zwolennikiem, popatrzcie kochani, tutaj jest próg. Próg, e, nie wiem czy będzie to widać, próg był w dosyć złym stanie, e, był dosyć mocno podkorodowany. On tu miał masę, dla jasności ta masa została zdjęta już i tą masę nałożę tutaj, tak samo w tą szczelinę. Zostawiamy tylko szczeliny, otwory serwisowe, żeby mogła nam wilgoć gdzieś odchodzić i woda. Zobaczcie, tutaj tak samo. Te szczeliny zostaną zamknięte, ale oczywiście tanie, ta jest serwisowa, więc wszystkie inne zostają zasłonięte. Tu mamy zdemontowane zawieszenie. Jestem zwolennikiem takiej konserwacji podwozia, bo w tym momencie mamy podejście, mamy miejsce Możemy wszędzie dojść, w każdy zakamarek tak naprawdę. I tak wykonana konserwacja myślę, że posłuży na dobrych kilkanaście lat. Zobaczcie tutaj. Tutaj też masy są, aczkolwiek będziemy jeszcze te mastyki tutaj poprawiać w tych wszystkich miejscach. Tak samo tutaj. Te wszystkie miejsca przelecimy masą. Ja robię to pędzlem z tego względu, że efekt jest wymiernie bardzo dużo lepszy i naprawdę te efekty są dużo lepsze. Możemy pędzelkiem wszędzie wpenetrować. Także kochani, zabieramy się do pracy. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Pokażę Wam jeszcze, kochani, <clears throat> ten kawałek masy jest nakładany przez roboty jeszcze w salonie na taśmie produkcyjnej. Znaczy, tak akurat w trakcie nakładania mas. Zobaczcie, jak jest nakładany, tak? Takie coś powoduje, że tam dostaje się jednak woda, tak? Ma gdzie, ona ma też wyjście, tak? Ale tutaj jest to zabezpieczone no słabo. Maszyny nie zawsze zrobią to dobrze, więc tak jak widać są dosyć duże ubytki na tych szczelinach i ta korozja szczelinowa będzie się wkradała i ona w tym samochodzie, no niestety jak to w Audi była, ale to o tym jeszcze później. Teraz walczymy i zasłaniamy te masy. Masy zasłaniamy dużo szerzej. Dlaczego? Pokażę Wam na przykładzie. O, tu zacząłem. Zgrzew mamy bardzo cienki, tak? O, tutaj widać ten zgrzew. On jest bardzo cienki. Tu już jest zasłonięty, ale nakładamy go dużo szerzej z tego względu, żeby woda nie mogła podchodzić, ani żadna wilgoć pod niego, bo na to pójdzie jeszcze dwie warstwy masy końcowej, tak? Więc to jest bardzo ważne. W przypadkach, gdzie tej masy jest tak jak tutaj, jest dosyć mało. Jeżeli tu gdzieś znajdzie ujście sobie woda bądź wilgoć, to później ściągamy tą masę, a pod spodem jest rdza. No to my, kochani, lecimy dalej z tematem. Za chwilę pokażemy Wam efekt końcowy. Jesteśmy już, kochani, po pierwszym nakładaniu masy na łączenie zgrzewów blacharskich. My te masy stosujemy nie tylko na zgrzewy, ale pokażę Wam, zabezpieczamy także ranty. Ja staram się osobiście za-, zabezpieczać też nadkola. Te części smarujemy więcej. Te punkty są zawsze newralgiczne w samochodach, tu tej korozji zawsze jest najwięcej. Zobaczcie tutaj, tak samo rant jest zabezpieczony, tu będzie tylny zderzak zaczynał się, tak? Więc to miejsce jest zabezpieczone. Tak samo zobaczcie tu, mocowanie amortyzatora z tyłu. Tutaj dookoła, tu mamy wejście, tu mamy wyjście serwisowe, te otwory oczywiście zostają.
Tutaj nakładamy tak widzicie pędzlem, jest to dosyć szeroko, ale zapobiega to, żeby ta korozja, wąski pasek nie jest zawsze dobrze, bo ta korozja gdzieś tu zawsze podchodzi. Poprawiamy te masy. Masy lecimy też rantem tutaj dookoła, tak jak widzicie. Zobaczcie, kochani, tutaj poprawiamy wszędzie, gdzie one są potrzebne na tych zgrzewach. Tutaj w tych miejscach korozja zawsze wychodzi i często dziwicie się, a zrobiłem konserwację i rdza wychodzi. Z tych miejsc, kochani, jeżeli nie będzie pasty, masy na zgrzew, zawsze wyjdzie. Zobaczcie, tu dajemy więcej. Osobiście nie żałuję tej pasty, nie żałuję masy. Zobaczcie, tu e, przy wlewie paliwa z tyłu zabezpieczyłem większy połać e, tylniego nadkola, z tego względu, że to jest newralgiczny punkt, tu zawsze korozja będzie. Jutro, tak widzicie, to jest jeszcze delikatnie, jest pierwsza warstwa, jutro ona będzie poprawiona, będzie już dużo lepiej. Tak samo jest tutaj, wszędzie, zobaczcie, pokażę wam progi jeszcze. Progi z każdej strony zostały tak naprawdę zabezpieczone masą, tak? Z każdej strony, z jednej, z drugiej. Zobaczymy jeszcze z tej. Zobaczcie. Progi z jednej strony, z drugiej strony są zabezpieczone mastyką. I teraz będzie już efekt swojej pracy spełniało. Tak samo tu, zobaczcie, wszędzie są położone już praktycznie masy. I teraz możemy jutro poprawić te masy i już praktycznie można powiedzieć, że samochód będzie gotowy do dalszych prac. Tu akurat została nam e, ostatnia warstw, dwie warstwy konserwacyjne już, bo mamy już zamierzone dwieście dwadzieścia mikronów grubości podkładów warstwy antykorozyjnej. Także tak to, kochani, wygląda. Jeszcze wam pokażę. Wszędzie te masy są. E, one, jak widzicie, nie żałujemy tej masy. One może nie zawsze wyglądają estetycznie, ale one mają za zadanie nie puszczać tej rdzy, nie puszczać powietrza do środka. Jest powietrze w środku, mamy rdzę, tak? Zobaczcie, grubo dana warstwa, już tam tej rdzy nie będzie. Tak to, kochani, się prezentuje. Śledźcie nas na bieżąco. Jesteśmy na TikToku, na Facebooku Express Car Service Konserwacji Podwozi Kraśnik. Zapraszamy do śledzenia nas na bieżąco. A myślę, że niedługo może będzie jakiś kanał na YouTubie. Pozdrawiamy, hej!